Chcecie zacząć stosować kwasy w swojej pielęgnacji, ale boicie się, że Was podrażnią, czy że będą kolidowały z innymi składnikami aktywnymi? Najprościej będzie zacząć stosować kwasowy produkt myjący, bez podanego stężenia kwasów, najlepiej z dobranymi kwasami pod nasz typ cery. Taki produkt po chwili zmywam, więc nie będzie kolidował z kolejnymi składnikami, chociaż początkowo unikałabym składników potencjalnie drażniących, takich jak kwas askorbinowy, retinoidy czy kwasy ogółem. Śmiało możecie je stosować w rutynie dbałości o barierę hydrolipidową, dlatego że one przygotują naszą skórę na kolejne składniki aktywne, nawilżą, no i małymi kroczkami, bez efektu drażniącego w dłuższej perspektywie będziemy mogli korzystać z działania kwasów. Jeżeli chcecie intensywniejszego działania kwasów w produkcie myjącym, to używając ich w drugim etapie oczyszczania zostawcie dłużej na skórze, a następnie spłuczcie i przejdźcie do kolejnych kroków pielęgnacji. No i oczywiście najlepiej dobrać kwasy, które będą dostosowane do potrzeb naszej skóry. Ubiegnę pytanie, tak możecie następnie zastosować peptyd miedziowy.